Prezydent Duda <clears throat> łamał już niejedną tradycję, więc nic nie zaszkodzi, jeżeli złamałby i tą. Powierzenie dzisiaj misji tworzenia rządu kogoś, komuś z Prawa i Sprawiedliwości jest bezsensowne i tylko stratą czasu, e, kupowaniem czasu. W tym czasie prezesi, być może jeszcze pisowscy nominaci dostaną jedną, dwie, trzy pensje e, dodatkowe i będą zbierać na to, na trudny czas, gdy zostaną najnormalniej wyrzuceni z tych stołków, które e, bez kompetencji zajmują. Natomiast no, szkoda czasu. Dzisiaj
A co może się wydarzyć do grudnia, jeżeli to faktycznie potrwa do grudnia? To są dwa miesiące.
no, będzie to trwało w zawieszeniu, tak? No, dzisiaj cały kraj już czeka na zmianę, wszystko czeka na zmianę. Po co tą agonię przedłużać? Trzeba się pogodzić z porażką. Ja widzę, że to trudno przychodzi politykom Prawa i Sprawiedliwości. Przyznaję się do tego, że, że to już koniec, ale to już panowie z PiSu to już naprawdę koniec i no, od, od, oddajcie tę władzę jak najszybciej, nie przedłużajcie tego. Nowy parlament się będzie zaraz zbierał, będzie wyłaniał nowe prezydium parlamentu, marszałka Sejmu. No wszystko już będzie wiadome, więc nie kuglujmy, nie cudujmy. I do pana prezydenta Dudy apel także i z mojej strony. No, trzeba wyłonić kandydata na premiera z opozycji, dzisiejszej opozycji.